Witam wszystkich, troszeczkę, troszeczkę ruszyliśmy z akcją. Tak, ruszyliśmy z akcją, nie było tego na streamie, nie było tego na YouTubie. Generalnie mam już za sobą bitwę upiorów, generalnie też wiem, co się stało z Triss Merigold, była taka malutka, ale zrobiła się już duża. No i teraz zmierzamy do Loc Muinne razem z Iorwethem. Generalnie pokonaliśmy też króla Henselta, bo oczywiście była taka obława na Vergen, także to już mamy za sobą. Przeszedłem oczywiście kilka poziomów od tamtej pory, więc mogę wam zaprezentować swoją postać, jak to aktualnie wygląda. Najpierw może ekwipunek, zresztą nie pamiętam, czy mam coś nowego, czy nie. W każdym razie tak wygląda mój miecz, miecz stalowy, tak wygląda mój miecz srebrny. Zbroja ze smoczej łuski, nie wiem, czy ją miałem, czy też nie, może tak, może nie. Generalnie bez jakiejś rewelacji, ale oczywiście to wszystko mi wystarcza. Przejdźmy sobie teraz może do postaci, zobaczcie, w co inwestowałem talenty. A talenty inwestowałem w, w, w na przykład szermierkę. Już tutaj mam na maksa wir walki, także mogę sobie teraz ładować pasek adrenaliny i oczywiście później mam takie odblokowane ciosy kończące. Nawet spoko opcja, gdy przeciwników jest dużo. Zmysł walki to jest jeden na dwa. No generalnie się będę zastanawiał, co tutaj rozwijać dalej, tak tylko taki rzut na szybko, nie będę się specjalnie zagłębiał. Jeśli chodzi o znaki, niszcząca magia sobie po prostu wigor plus jeden, obrażenie od znaków plus dziesięć. No i dążę do tego, żeby mieć na przykład lepszy znak Igni, ale z drugiej strony to jest dopiero tutaj, także nie wiem, czy się doczekam. Jeśli chodzi o alchemię, tutaj specjalnie raczej tego nie rozwijam. Jest oczywiście ta synteza, jest oczywiście alchemik. Może jeszcze dam drugi poziom alchemika, żeby mieć lepsze obrażenia od petard, bo widzicie, że na następnym poziomie to będzie plus sto procent. No a dalej to mnie raczej nie interesuje. No i to byłoby na tyle. Też jeszcze mam zmutowane te, mm, te zdolności tutaj niektóre, te, które mogą zmutować. Jakieś włożone mutageny. No, także tak na szybko. I teraz wykonujemy zadanie właśnie z Iorwethem. Udaj się pod bramę do Loc Muinne. Także biegniemy z Iorwethem, zabijamy sobie harpię i sobie gadamy.
Nie, wykończył ich klimat i choroby. Kiedyś w Velen na tych zboczach rosły jeszcze kwiaty, a źródła Pontaru nie zamarzały przez cały rok.
No Iorweth to chyba jakiś taki przestraszony trochę, boi się tych harpii. A pokażę wam w sumie, jak to wygląda.
Aha, to akurat było bardzo słabe, bo myślałem, że zabiję kilku przeciwników, a on tylko jednego zabił. No trudno. Kiedyś trzeba było wykorzystać ten cios. Miałem naładowany pasek adrenaliny i właśnie stąd chciałem wam zaprezentować, jak to wygląda. No to nie było akurat jakieś super. Miałem lepsze momenty, lepsze zagrywki. Ale może później będzie jeszcze okazja, to też wam pokażę.
Rycerze płonącej róży na pokojowych obradach.
Ciekawe, kogo reprezentują.
Tego, kto im zapłacił.
Kto mógł ich wezwać?
Radowid. Teraz zakonne ścierwa rozpalają stosy pod redańskim godłem. Szczególnie upodobali sobie palenie czarownic. Tak słyszałem.
Radowid widział, co zakon zrobił w Wyzimie. Widział szaleństwo wielkiego mistrza. Musiał mieć dobry powód, by ściągać ich do siebie.
To jasne. Potrzebował kija na Eilhart.
Nie powinieneś im się pokazywać.
Wiem, dla nich dobry elf to martwy elf.
Nie dlatego, że jesteś elfem. Dlatego, że jesteś Iorwethem.
Spróbuję dostać się do miasta przez groty. Tobie też radzę.
Znam wielkiego mistrza. Swego czasu walczyliśmy po jednej stronie. Porozmawiam z nim.
Beze mnie. Spróbuję znaleźć połączenie jaskiń z miejskimi kanałami. Spotkamy się w Loc Muinne. Dogoń mnie, jeśli zmienisz zdanie.
Chyba nie zmienię. Podążaj za Iorwethem lub rozejrzyj się po obozie zakonników. Ja się jednak rozejrzę. Pójdę szukać starych przyjaciół. Zygfryda na przykład z jedynki.
Stój! Oddaj broń! A, znam cię. Jesteś Wiedźmin z Rivii. Zamordowałeś...
Zostaw go!
Jest Zygfryd.
Wielki mistrzu, przecież...
Powiedziałem! Zostawcie nas samych. Witaj, Wiedźminie.
Witaj, Zygfrydzie, wielki mistrzu zakonu.
Jesteś bardzo oficjalny.
Spodziewałem się tu wszystkich, tylko nie rycerzy zakonnych.
Cóż, życie lubi płatać figle. Słyszałem, że masz kłopoty.
W Loc Muinne zamierzam się z nimi uporać.
Twoja głowa jest wiele warta. Są listy, rozkazy, nagrody.
Wierzysz w to, że zabijam królów?
Nigdy nie robisz niczego bez powodu, a nie znajduję korzyści, jakie mógłbyś czerpać z chaosu na północy.
Nie mylisz się. Obozujecie tu od jakiegoś czasu, więc pewnie wiesz, czy Filippa Eilhart jest w Loc Muinne.
Właśnie została aresztowana pod zarzutem zdrady stanu.
Przez kogo?
Rozkaz podpisał Radowid, a schwytali ją moi ludzie do spółki z redańską strażą.
Od kiedy to zakon płonącej róży zapałał miłością do Redanii?
Odkąd Radowid nadał nam we władanie ziemię, konwent złożył śluby Radowidowi. Jesteśmy jego gwardią przyboczną.
Ciekawe posunięcie u tak młodego króla.
Korzystne dla niego i dla nas. Zakon potrzebował swojego miejsca. Radowid z kolei miał wielu przeciwników, którzy dzięki nam przestali być jego wrogami.
Po śmierci Wizimira każdy, kto mógł, próbował wyszarpać coś dla siebie.
Otóż to. Teraz młody król próbuje odzyskać pełnię władzy. To zdolny i bardzo ambitny człowiek.
Muszę porozmawiać z Filippą.
Jest w lochu w obozie Redanii. Tam nikt nie ma wstępu.
Wprowadź mnie za bramę, resztą zajmę się sam.
Dobrze, ale miej się na baczności. Miasto jest jak wiedźmińska petarda. Wystarczy iskra i...
Będę uważał, gdzie jest obóz Redanii.
Musisz się przedostać na centralny plac. Radzę omijać pozostałe obozy, szczególnie Temerczyków, którzy wciąż wierzą, że to ty zabiłeś im króla. Podobnie jak inne frakcje zabarykadowali się w jednej z dzielnic.
Hmm.
Radowid zajął kilka budynków na wschodniej ścianie centralnego placu. Nieźle nadają się do obrony. Powodzenia. Ręczę za tego człowieka. Traktujcie go jako gościa zakonu. Daję mu swój pierścień.
Tak jest, wielki mistrzu. Przekażemy wieści patrolom.
Wszędzie roi się od zbrojnych.
Miasto podzielono na kilka obozów, żeby uniknąć konfliktów. Każda ma swoje straże pilnujące porządku. Nie wszczynaj bójek i nie używaj magii, a powinno być dobrze.
Właśnie podważyłeś sens mojego istnienia.
Tylko cię ostrzegam. Niech cię prowadzi wieczny ogień, Wiedźminie.
No dobra, mamy tutaj pierścień od Zygfryda. Tak, żeby mnie nie ruszali. A rozejrzymy się w takim razie po obozach. Idziemy szukać Filippy Eilhart. Iorweth.
Zakneblowali Filippę w ostatniej chwili. Prawie już zaklęcie rzuciła. Gnije teraz w redańskim lochu w specjalnych kajdanach.
Radowid ma rację. Nie cacka się z wiedźmami.
Już po niej. Albo zabawi się z nią kat, albo potwory. Powiadają, że w podziemiach Loc Muinne pełno wszelakiego świństwa.
Nie wiem, za co ją zamknęli, ale każda czarodziejka ma coś na sumieniu.
Święta racja. Nikt po niej płakał nie będzie.
Lochy to odpowiednie miejsce dla Filipy Eilhart. Lepsza byłaby tylko szubienica.
Jeśli ją zabiją, możesz zapomnieć o uzdrowieniu Saski.
Na pewno pilnują jej jak cesarskiego łoża. Nie dostaniemy się tam.
Do cesarskiego łoża mi nie spieszno, ale do lochów będziemy musieli wejść.
Spróbuj poszukać przejścia kanałami. Ja znajdę dom Eilhart. Jeśli nie spodziewała się aresztowania, może tam być coś ciekawego.
Jest szybszy sposób na dostanie się do lochów niż przeprawa przez kanały. Wystarczy dać się aresztować.
Zabiorą ci broń i skują kajdanami. Ale faktycznie jest szansa, że trafisz do jednej celi z Filipą.
Poradzę sobie. Błądzenie w tunelach zajmie zbyt wiele czasu.
W takim razie ruszajmy.
Dostanę się do Filipy, a ty przeszukaj jej kwaterę.
Ostatnio sporo się dowiedzieliśmy, szperając w jej rzeczach.
No dobra, albo teraz możemy sobie iść przez kanały, albo zwrócić uwagę strażników, żeby mnie zamknęli. Hmm. W sumie może dam się zamknąć? Zaraz zobaczymy. Jaka będzie opcja? W ogóle gdzie tutaj możemy iść? Gdzie musimy iść? Tutaj, tak? Och cholera, już sami do mnie nawalają. Może i miałem wyjęty miecz. No i co, zamykają mnie czy nie?
Nie wierzę, że to ty zabiłeś Foltesta.
Bo nie zabiłem.
Ale nagroda to nagroda. Nic osobistego. Jako zawodowiec na pewno dobrze mnie rozumiesz.
Jeszcze jeden gaduła.
Cholera, biją.
Psa też mogę zabić. Jakieś buty miał i spodnie. Mm. Redukcja obrażeń od magii lepsze. O, proszę, ma lepsze buciki od moich. A spodnie? Na podpalenie odporność dwadzieścia i krwawienie plus trzydzieści procent. Tak, tutaj mam dużo mniejsze odporności, więc myślę, że skorzystamy sobie z tych nowych spodni również. No. Biegam i zabijam. Ja taki będę. Ja tutaj nie jestem po to, żeby uspokajać sytuację, wręcz przeciwnie. Co, nie możemy tu wejść? Możemy. Ale chciałem odpocząć, bo zaraz mnie kurcze harpie zabiją.
Cholerne potwory.
Czy ja mogę medytować? Mogę medytować. Odpoczniemy do świtu. Kilka godzin, jest trochę więcej życia. Teraz możemy sobie ruszyć dalej. Teraz aż tak się nie boję.
No dobra, ale musimy tam trafić teraz, a na razie mam z tym mały problem. Wszystkich ukatrupię na swojej drodze. No dobrze, tutaj, tak? No to idziemy tutaj. A może sobie schowam na przykład broń, będzie mi trochę łatwiej. Momentami. O.
Witam.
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 Oj, piękny dziś dzień.
No piękny dzień, piękny. Dobra, tutaj już nie musimy walczyć, bo będą się mnie bali. Czy oni się siłują na rękę? Coś mi się kojarzy.
Ech, niech zgadnę.
Oto mocarny Numa, a ja jestem jego uczniem.
No i zepsułeś zabawę.
Mocarny Numa łamie karki bykom, zgina żelazne sztaby, zwycięża każdego. Numa!
Jego sekretem są grzybki i zioła wyhodowane w Ellander, zrywane o poranku przez dziewicze kapłanki. Teraz mogą być twoje za bardzo umiarkowaną cenę.
Pokaż te grzybki. Anabolik, proszę bardzo. Eliksir fabularny. Ale czy ja potrzebuję jakiegoś anabolika? Dobre pytanie. Nie, na razie sobie darujemy, bo nie wiem, czy warto kupować ten przedmiot. Anuma, co nam powie?
Zgubiłeś tu co?
Ty jesteś mocarny Numa?
Kto pyta?
Ktoś, kto chce sprawdzić, czy dali ci dobre przezwisko.
To przyjdź do cyrku i zobacz, jak rozpierdalam łańcuchy, co mnie nimi owijają.
W gębie to jesteś mocny.
No to wkurwiłeś mocarnego Numę. Wykładaj forsę i dawaj łapsko.
No, koleś ma niezłe bicepsy. Och, cholera jasna.
Zawsze byłem ciekawski.
Wygramy czy nie wygramy? O, mocarny Numa. Chyba z nim jednak przegramy. Chyba jednak bez anabolika nie damy rady.
Mówią, że wiedźminy to silne chłopy, a w cyrku mógłbyś co najwyżej z klaunami po dupach się kopać. <laughs>
Skalen Burdon mówił, że jesteś oszustem.
I uwierzyłeś jakiemuś śmierdzącemu kurduplowi?
Tobie nie wierzę. Taką siłę można mieć tylko po eliksirach.
Chędosz się. Sam jesteś napakowany eliksirami jak gówno muchami.
Do pojedynku stanąłem czysty, a ty naciągasz ludzi. Powinni cię nazwać kłamliwy Numa.
Powiedz jeszcze jedno słowo, a wepchnę ci je do gardła, tak że ci dupą wyjdzie.
Nie zdążysz. Bez głowy traci się koordynację ruchów.
I po co te nerwy? Nie muszę wciągać żadnych wspomagaczy. Bez nich też nie dają mi rady.
No dobrze, trzeba go pokonać.
Zgubiłeś tu co?
Ale kupimy w takim razie anaboliki. I zobaczymy, czy się uda. Dawaj te grzybki. Okej. Wypijemy sobie tę, tę miksturę. Dawaj to. Myślę, że jeden wystarczy, przynajmniej mam nadzieję. Gdzie jest ten Numa? Jest tutaj, pompki robi.
Zgubiłeś tu co?
Chciałem zarobić parę orenów.
Z mocarnym Numą możesz je tylko stracić.
Kradniesz?
Nie muszę. Rozpierdalam wszystkich na rękę. Chcesz się przekonać?
Zaufam miksturze.
Zawsze byłem ciekawski.
No, jest dużo większa szansa. Po anabolikach jadę teraz, nie? Łatwo będzie, bardzo łatwo.
Na cycki Melitele nikt mnie jeszcze nie pokonał.
Zawsze musi być ten pierwszy raz.
Dam ci coś, żebyś nie rozpowiadał, żeś pokonał mocarnego Numę. Jak się dowiedzą, żem przegrał, wyrzucą mnie z cyrku. Mocarny Numa musi być niezwyciężony. Przyjmij to ode mnie i nie kłap dziobem.
Dzięki.
No i dobrze, mamy zadanie wykonane. Zobaczmy, co nam dał Numa. Solidne, długie rękawice. Zbroja plus jeden, redukcja obrażeń od magii plus cztery procent, odporności, maksymalny udźwig Geralta plus pięć. A jakie ja mam rękawice? Elfie rękawice, epicki. No, to i tak są bardzo dobre, chyba nawet lepsze niż, niż te tutaj. cztery, siedem, siedem. No, to mi niepotrzebne to jest, ale dobrze, zwyciężyłem po anaboliku, to najważniejsze. I jeszcze coś moglibyśmy sprzedać naszemu wybawcy, powiedziałbym. To sprzedamy, negocjatora też sprzedamy. To sprzedamy, to sprzedamy. To może jeszcze sobie zostawimy w razie czego. Rupiecie. Czy mamy rupiecie? No pewnie, że mamy jakieś rupiecie, więc sprzedajemy. Tego nie potrzebujemy. I okej. A czy Numa chce jeszcze się z nami mierzyć na rękę? Bo jeszcze mam działanie anabolika. Chyba nie. Chyba się już nie da z nim porozmawiać, także ruszamy sobie dalej.
Witam.
Oj, piękny dziś dzień.
Teraz mi to mówicie? Nie pracuję z czarodziejkami. Wycofuję się.
O co chodzi? Będziecie się bić?
Kapituła zakazała pojedynków. Nie możesz się tak po prostu wycofać z umowy. My też mamy swoje zobowiązania.
Zresztą wziąłeś już część pieniędzy.
I zamierzam je zatrzymać. Lepiej za mną nie idźcie.
Wiedźmin Geralt! Co za spotkanie! Możemy porozmawiać?
Nie sądziłem, że się jeszcze spotkamy. A już na pewno nie tutaj.
Loc Muinne to intrygujące miejsce.
Zwłaszcza dla naukowców.
Potrzebujemy kogoś do ochrony ekspedycji.
To wiedźmińskie zlecenie, dlatego musi kosztować.
To oczywiste. Nasza mocodawczyni nie szczędzi pieniędzy na przedsięwzięcia naukowe. Możesz się spodziewać sowitej zapłaty.
Po wykonaniu zadania.
Przed spodziewam się zaliczki.
Wolelibyśmy rozliczyć się całościowo.
Proponujecie mi niebezpieczną robotę. Za to się płaci. Częściowo z góry. Jasne?
Po co te nerwy? Zapłacimy ci z własnej kieszeni.
Dużo tego nie będzie.
Odbierzemy sobie od czarodziejki po odnalezieniu pracowni Ebderheny.
Czas nagli, do rzeczy.
Czarodziejka wyjaśni ci wszystko. Właśnie do niej idziemy. Ja tylko powiem, że chodzi o Ebderhenę.
O jego pracownię, bo Ebderhena nie żyje.
Znam się na potworach i czarodziejkach. Jak się nazywa ta wasza?
Przykro mi, ale dopóki nie zdecydujesz się do nas dołączyć, nie możemy ci zdradzić jej imienia.
W takim razie miło się gawędziło.
Cynthia. Nazywa się Cynthia.
Tak było.
Pomogę wam.
Nie pożałujesz.
Skąd wyruszamy?
Uzyskaliśmy dostęp do dawnej krypty magów. Znajduje się pod tą wieżą. Nasi towarzysze już na nas czekają.
No dobra, mam się z nimi spotkać, to myślę, że od razu pójdziemy tam.
Oj, piękny dziś dzień.
Kurczę, niżej czy tam wejść tamtymi drzwiami? To jest dobre pytanie. Tu jeszcze są jakieś drzwi. Idziemy tutaj. Co to za kryształy? To mnie zaraz zabije chyba. Jeśli dobrze widzę. Więc ja może nie będę tego atakował. Ewentualnie spróbuję to zrobić jakąś petardą czy czymś. Hmm. Dobra, zostawimy to, bo chyba nic z tym zrobić nie możemy.
A tu nie ma wyjścia, ja tutaj przyszedłem i co? Może tak. Hmm. Nie wiem, czy to jakaś zagadka, czy co to ma być. No i leżę. Taka zagadka, że Geralt zginął.